Nauczanie domowe. 1 czerwca. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 2, wersety od 1 do 11. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Opis wesela w Kanie Galilejskiej jest jednym z bardziej znanych fragmentów Ewangelii. Nawet troszeczkę, przyznajmy, używany jest jako piękny przykład, który pokazuje dzieciom, jak Jezus objawiał, pokazywał władzę, siłę i jak mógł uczynić wszystko, co chciał. I był to pierwszy cud, pierwszy znak Jezusa rozpoznawalny w świecie. Myślę, że powinniśmy troszkę głębiej spojrzeć na okoliczności, na sytuację, tak jak zwykle to robimy przy opisach biblijnych. I znając te okoliczności, poznając te detale, możemy dużo głębiej sięgnąć w samo wydarzenie, które opisuje Jan Ewangelista. Na weselu jest Maryja i Jezus. Najprawdopodobniej było to duże wesele, skoro nawet uczniowie Jezusa zostali zaproszeni.
Były to prawdopodobnie zaślubiny kogoś daleko krewnego z Maryją, bo obecność dwóch osób na weselu świadczyłaby właśnie o tym, że to rodzina, która pewnie miała taki dylemat, czy zapraszać Jezusa samego, czy nie samego, z tymi uczniami, no to jednak zwiększa troszeczkę ilość gości, co najmniej o 12. Ale pewnie też ci, którzy zapraszali Jezusa, traktowali to, co zaczął robić, bo słyszymy, że rozpoczął szkołę, rozpoczął nauczanie i pojawili się ci właśnie uczniowie. Tam na prowincji, na dalekiej północy był to swego rodzaju zaszczyt, jakiś taki lokalny koloryt. No, wypada zaprosić kogoś, kto założył szkołę w naszej okolicy. No, na takiej prowincji zrobił coś tak wytwornego, zrobił coś tak spektakularnego, jak w samej stolicy. Więc warto takiego kogoś mieć na weselu i całą tą szkołę przedstawić. Może też ci, którzy zapraszali Jezusa, zastanawiali się, czy on potrafi się bawić, czy ma poczucie humoru. I patrząc na to, co zrobił Jezus, trzeba powiedzieć, nie tylko miał poczucie humoru, ale też nie popsuł zabawy innym. Wprost przeciwnie, tę właśnie zabawę rozkręcił. Czy Jezus tańczył na weselu? Śmiem twierdzić, że najprawdopodobniej tak. Dlaczego? Dlatego, że goście weselni mieli obowiązek tańca. Była to micwa, czyli jedno z tych 613 przykazań. Bawić się na weselu. To był obowiązek. Chodziło o to, że należało sprawiać przyjemność parze młodej. Nie wolno było mniej jeść, mieć nadąsaną minę, czy zły humor, czy właśnie nie tańczyć. Byłoby to nietaktem. W związku z tym nie ma wątpliwości, że Jezus razem z apostołami bawił się i tańczył, aby sprawić przyjemność. I tutaj dochodzimy do pierwszej małej konkluzji. Prawdopodobnie chodziło o to, że Jezus chciał też sprawić im taką właśnie przyjemność, której się oni zupełnie nie spodziewali.
Kiedy Maryja poprosiła Jezusa, aby zainterweniował, on, wiedząc przecież, co ma głosić jako pierwsze kazanie, jako pierwsze wystąpienie, wiedział, że ono tutaj nie będzie do końca pasować. Jak tu miał wygłosić nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię? To był czas zabawy, czas radości, czas świętowania, nie czas głoszenia kazań. I stąd padło to, niewiasto, to chyba troszeczkę przyspieszyłaś. Ale widać, jak Jezus dostosowuje swoją rolę, swoje zadanie, swoje dzieło do tych okoliczności, które są. Wykorzystuje to wszystko, co związane jest z weselem, z tym, że chcemy zabawić państwa młodych, że chcemy im sprawiać przyjemność, z tym, jak On, jako Syn Boga, objawia się ludziom. I właśnie nie psuje zabawy. Co więcej, pewnie dlatego Maryja powiedziała, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, ponieważ każdy starał się jakąś zabawę wymyślić dla państwa młodych. Czasami na ślubach były to właśnie tańce, żonglerka nawet. I w związku z tym, kiedy słudzy otrzymali takie zaproszenie, taki nakaz, taką prośbę Jezusa, napełnijcie największe naczynia, jakie macie. Największe, jakie są, stoją przy domu, bo stały tuż przy wejściu. I rzeczywiście te prawie 80-litrowe kamienne baniaki napełniali gorliwie wodą aż po brzegi, jak słyszymy. Myśleli, będzie zabawa. Myśleli, to coś nowego Jezus wymyślił, aby sprawić przyjemność państwu młodym, których tu teraz zaprosi i powie, dlaczego tak zrobił. Ale widzimy, że Jezus postępuje inaczej. To, co wydawało się tym gościom zabawą, to, co Maryi przekazał delikatnie, no jeszcze nie czas wzywać do nawrócenia wszystkich tutaj obecnych, wykorzystał, aby dać do skosztowania dobrego, smacznego, cennego i bardzo obfitego wina. Pierwszym bowiem błogosławieństwem na ślubie w trakcie składania tego przyrzeczenia ślubnego było wypowiedzenie błogosławieństwa właśnie nad winem.
Pierwsze z siedmiu. I wino wtedy oznaczało życie. Było najpierw napojem z winogron, które stawało się potem kwaśnym, fermentującym płynem, a w końcu stawało się radością, czyli winem takim, jakie się spożywało. To błogosławieństwo Jezus przekłada na praktykę. Przekłada na pobłogosławienie parze młodej, przekłada na praktykę obfitego daru, który powoduje, że wesele może trwać jeszcze wiele dni, bo zwykle tak było, że to nie był tylko czas jednego dnia. Krótko mówiąc, prawdopodobnie było to około 500 litrów dobrego wina, które z jednej strony zapewniło możliwość przebywania gości na weselu, a z drugiej strony stanowiło wiano, stanowiło błogosławieństwo. Można to było wino sprzedać i dzięki temu państwo młodzi mieli zapewnione warunki czy też finanse na najbliższy czas po weselu, by na przykład się urządzić, by coś zakupić do swojego domu. I myślę, że czas teraz odnieść to do nas. Pierwszy dzień po zesłaniu Ducha Świętego Kościół pokazuje nam ten tekst. To jest błogosławieństwo dla Panny Młodej, dla Kościoła. Pierwsze błogosławieństwo, które Jezus wypowiada dla nas, które nam daje. Pierwsze błogosławieństwo dla swojej oblubienicy. Jezus będzie wzywał do nawrócenia, ale chce pokazać, na wszystko jest czas. Jest czas radości i jest czas pokuty. Jest czas wesela, jest czas smutku. Teraz, kiedy Duch Święty przychodzi, jest czas błogosławieństwa nad winem. Błogosławieństwa, które jest pełne radości, którego symbolem jest właśnie to obfite wino. Ty należysz do tego Kościoła. Rozlana została łaska, moc Ducha, po to, żeby świętować, żeby się cieszyć, żeby tańczyć, żeby radość była przeobfita, tak wielka, że wystarczy na następne jeszcze dni. Wystarczy, aby coś nowego uczynić, coś nowego zakupić, coś nowego otrzymać, czymś nowym żyć. I w tym miejscu mama zawsze będzie mamą. Maryja wstawia się za swoją oblubienicą, za tymi, którzy czasami nie mają tej radości. Czasami im brakuje takiego poczucia, że chociaż to błogosławieństwo zostało wypowiedziane, bo przecież w czasie zaślubin było to formalnie i słownie wypowiedziane. Jezus pokazał, co to znaczy. Kiedy On przykłada rękę, to błogosławieństwo nabiera kolorytu.
Maryja dobrze wie, co jest nam potrzebne jako Kościołowi i modli się. A Jezus, przykładając swoją dłoń i swoją miłość, daje obficie, w pełni Tobie, abyś na tym weselu, w tym kościele doświadczał łaski jako oblubienica. Byś razem z Jezusem mógł cieszyć się tą obfitością, którą przynosi Bóg.